Dokończmy ten dzień obozowy, bo skończyliście, że wracaliście z lasu, kontrola była, czy jedliście jagody, czy nie, i ten obiad. Ten obiad był podobny jak tam po prostu w tej łodzi.
Podobny jak był w tym, w, w obozie, tylko tutaj było więcej kapusty może trochę, nie?
Czyli zupa była bardziej zawiesista.
Basa, no jakby zawiesista była. Czasami jakąś kartoflę się spotkało w tej zupie.
Mięsa nie było.
Nie, nie, żadnego mięsa nie było. Była...
Ryb jakichś innych nic nie było.
Nie, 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 żadnych rzeczy.
Czyli to był jakby jarzy...
Człowiek nie wiedział, co to, co to znaczy ryba, jakiś, jakiś tam, albo jakiś...
I do tej zupy chleb był też, czy nie?
Nie, nie było nic, tylko litr zupy, tak.
Sama zupa. A wieczorem też wam dawali coś?
Nic już nie dostałem.
To już nie dostawaliście. Czyli dwa razy dziennie jedliście.
Dwa razy dziennie jedzenie było. To ten, o, ten chleb miał starczyć na śniadanie, kolację.
No.
Żeby nie wydawali po, po ćwiartce, tylko po pół.
A wy żeście zostawili go na kolację, czy nie?
Człowiek zjadł, kruszynki były, to jeszcze to wszystko tak zrobił. Pozbierał. I do dzisiejszego dnia mam taki jakiś nawyk. Jem z tego talerzyka placek czy co, to wtedy biorę tak w ten sposób i jem to. Nie mogę się tego odzwyczaić. Tak mi weszło w krew. A jeśli tam się tego pyta, co z tego talerzyka, to się umyje. A ja mówię, wiesz co, te kruszynki są najlepsze. Do dzisiejszego dnia jem te kruszynki. To, co zostaje, to ja nic nie zostawiam na talerzu. Obiad czy nie obiad, wszystko zjadam. Nałożę sobie tyle, co mogę zjeść, a nie zostawiam sobie pyrów, tam jak dzieciaki teraz zostawiam ziemniaki, a to, a tamto. Ja wszystko zjem. Mój talerz jest czysty, może, można go tylko tak wypłukać i jeść dalej. Bo tak byłem przyzwyczajony. I tak jest, i do dzisiejszego dnia mam to zakodowane w głowie, że nie można nic zmarnować, nawet te kruszynki.
Czyli i ten chleb...
I po prostu, no, taka sytuacja była.
A co po południu robiliście do wieczora?
Po południu nic, w baraku żeśmy siedzieli.
I, i co w tym baraku robiliście?
Nic.
No siedzieli.
Chodziliśmy, leżeliśmy w łóżkach.
A żeście rozmawiali, czy nie?
Po polsku.
Po polsku.
Tak. A Niemcy mówili, że po polsku nie wolno rozmawiać, nie? To jak żeśmy gdzieś na dworzu byli czy coś, to po, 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 albo żeśmy wcale nie rozmawiali, albo po niemiecku kto umiał. Jak starsi tam dzieciaki byli, to umieli po niemiecku. Ja tak częściowo tam też umiałem. Od Niemców jak gadali, ojciec jak gadał po niemiecku, to tak częściowo wiedziałem, co jest Mutter, co jest Unkel, co jest takie inne.